Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Bartek. Witam Was w kolejnym odcinku. Jesteśmy koło Gniezna i trafiło nam się dosyć ciekawe pole. Jest sporo kamienia, ale są takie właśnie piachudry, że Valtra czasami zagłębia się <laughs> pół metra niżej w 2 sekundy. Dwa razy kołami zamieli, już jest. No ale jakoś tam powoli zbieramy. Do zbierania około 30 hektarów, a zebrane mamy na ten moment no około 12 myślę. Wczoraj wieczorem zaczęliśmy, przez całą noc jechaliśmy we dwóch na zmianę. Ja do trzeciej, później Sebastian. Także po jakieś tam 2, 3, 4 godziny się przespaliśmy, więc nie jest źle. Szybkie tankowanie AdBlue.
Tak.
Ten pokaż łapę, jaką masz dużą.
Proszę bardzo.
Jak dźwigniesz tą bańkę.
Tak.
No niestety już zaczęła kontrolka wyskakiwać od braku. Myśleliśmy, że starczy do tankowania, ale jeszcze do tankowania ze 4 godziny. Bez lejka, proszę bardzo. Nic się nie rozlało, nic. Specjalista. Jest piach i są problemy. Tutaj jeszcze robili hydranty i wkopywali rurę wszerz i tu są takie ślady jeszcze po koparkach, po ciągnikach. O, cała szerokość, gdzie są hydranty. To hydranty nówka sztuka. Kopane. A Valtra ma problemy na tym piasku. Troszkę zaczęło wiać, ale jest generalnie fajnie ciepło. Kamieni, zobaczcie, troszkę tutaj jest, miejscami jest nawet bardzo dużo.
Miejscami jest kamień na kamieniu i dużo jest takich kwadratowych. Czasem nam właśnie się tam nie mogą ułożyć. No i są też takie, nawet większe, które mijamy. Mają zbierać później ładowarką. I po nas idzie od razu uprawa. Nie podejdę bliżej, bo się kurzy. John Deere 670M. Kolejne pole owocuje w plon. Zobaczcie, jak jest tak dużo kamieni, no czasem jakiś drobny coś tam przerzuci do tyłu. Tak to wygląda. Przy takiej ilości nie ma szans zebrać wszystkiego jednym przejazdem.
Tutaj nam też się trafił taki solidny. Około metra ma długości, szerokości, no też ma sporo. Jadą ładowarką, sobie wyjmą. Pogoda piękna, ale już nadają deszcze na cały tydzień. Prawie w całej Polsce, jak sprawdzałem. Także sezon się kończy, pogoda też się kończy. Wszystko się zgrało. Przedostatni klient, jeszcze jedziemy do jednego w województwie łódzkim. I ciągnik będę zabierał na prasowanie niedługo. Bo już sianokosy się zbliżają. Trzeba wpiąć prasę, posparować, wszystko posprawdzać. Ciągnik też przegląd dochodzi, jeszcze zostało 70 godzin do przeglądu. Także niebawem będziemy robić. A taki sprzęcik mamy do odwozu. Pronara 152 i przyczepka budowlana, dosyć solidna, sypiemy 4-5 zbiorników i na spokojnie sobie wywraca.
Wcześniej nim jechałem, to nie mogłem go zgasić. Nie wiem, jak się go gasi. Wrzuciłem po prostu wyższy bieg i puściłem sprzęgło. No, przykopcił. Siły. Aż mną zabujało. Bieg wyskoczył, ale jedziemy. Teraz ja wsiadłem na zbieraczkę, Sebastian poszedł się zdrzemnąć, a mamy godzinę 21 prawie, 17 stopni jeszcze trzyma. Chłopaki tam zaczęli sadzić pod lasem z godzinę temu. Pewnie też będą robić do późna. Albo i całą noc. No a my tutaj już niedługo będziemy kończyć, jeszcze zostało z 5-6 hektarów. Także myślę, że do jakiejś 12 w nocy, no nie, no może trochę dłużej, pierwszej, drugiej w nocy pozbieramy. Kamienia miejscami naprawdę dużo, no najgorszy jest ten piach i Valtra się grzebie. Dlatego też przed chwilą sypnąłem kamienie, żeby trochę odciążyć maszynę, bo już nie mogłem w ogóle prawie jechać pod górkę. No a teraz jeszcze jakoś idzie. Także jutro pewnie złożę z tego film, co dzisiaj robiliśmy. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.